Siema, ja jestem oczywiście Maks, a to jest kolejny odcinek z serii Daj się wygadać. Dzisiaj poruszymy sobie temat, jakim są stereotypy. Oczywiście to widzicie po tytule, więc myślę, że możemy przejść do odcinka. Właśnie jak już powiedziałem, pewnie wiecie, że w motoryzacji istnieją stereotypy. I tak zawsze było, jest i będzie niestety, bo niektóre są mniej lub bardziej krzywdzące dla różnych kategorii osób, ale to też tak jak w ogóle w świecie, nie? Istnieją stereotypy o ludziach i o pewnych obyczajach. I tak samo jest w motoryzacji, no i tego jakby nie zmienimy. Najczęstszym w motoryzacji stereotypem jest chyba ten o BMW, o kierowcach, że nie używają kierunkowskazów, o tych wszystkich rozwinięciach skrótów. To wszystko się gdzieś tam łączy w ten jeden wielki żart, typu BMW będziesz miał wydatki, bolid młodego wieśniaka, a jak takim BMW rozbijemy się na drzewie, a znaczek poduszki powietrznej odbije nam się na czole, to wtedy będziemy mieli BMW jako Bóg mnie wybrał. <laughs> Stereotyp myślę, że wziął się z tego od kierowców BMW, od tego, że podobno nie używają kierunkowskazów. Ja ze swojego życia mogę Wam przytoczyć pewną anegdotę, bo kiedyś szedłem do sklepu i właśnie ze skrzyżowania zjeżdżało BMW E36. Wyglądało na dość przygotowane pod drift. Oczywiście weszło w ten zakręt driftem, bokiem, jak zwał, tak zwał. Od razu się uśmiechnąłem, bo sam chętnie będę polonezem w ten sposób jeździł. Może nie po drogach publicznych, wiadomo, natomiast ogólnie wiecie, o co chodzi. A obok mnie szła starsza pani, wszystko to obserwowała. Kiedy zobaczyła, jakby jak ten kierowca wchodzi w ten zakręt i jak ja na to reaguję, to <laughs> powiedziała do mnie: idiota. <laughs> Dosłownie. <laughs> Więc nieźle, nieźle, naprawdę. Ale też wiadomo, nie, te stereotypy jakby jak widać nie biorą się znikąd, prawda? Dalej jest stereotyp bardzo częsty związany z awaryjnością Renault i ogólnie aut francuskich. Dobrze wiem, skąd wziął się ten stereotyp, bo mianowicie pewnie kojarzycie auto, tak, Renault Laguna, dokładniej drugą generację. Auto samo w sobie nie jest jakoś ekstremalnie awaryjne, żeby zasługiwało na ten tytuł Królowej Lawet, który jest często poruszany. Natomiast elektronika, której jest tam niestety sporo, lubi płatać figle. Dodatkowo obecne tam francuskie diesle 1.9 DCI nie były zbyt trwałe, a głównymi jej problemami były wtryski, turbina o niskiej trwałości, wisienką na tym francuskim torcie były ścierające się panewki na wale korbowym. <laughs> Na dodatek pamiętajmy, że większość starych francuskich diesli ma zdolność do dość szybkiego rozbiegania się. A wtedy pamiętajmy, że jeżeli nieodpowiednio zareagujemy, silnik jest do śmietnika. Tak jak na przykład na tym nagraniu.
Żeby było śmieszniej, Renault zaleca tam wymianę oleju co 30 tysięcy kilometrów. <laughs> Także naprawdę świetnie Francuzi. Może od razu co wymianę oleju trzeba też wymienić silnik. <laughs> To właśnie od Laguny 2 i od tego jakże słynnego, świetnego diesla 1.9 DCI wzięły się wszystkie stereotypy dotyczące Francuzów i aut francuskich, tak samo jak samej Laguny, która została szybko okrzyknięta królową lawet. Ja osobiście do Francuzów nic nie mam, a w swoim życiu krótkim, ale treściwym, wiele miałem do czynienia z Francuzami i zawsze jakby lubiłem te auta, miały coś takiego po prostu w sobie, nie? <laughs> Ostatnim stereotypem, który jest gdzieś tam obecny w motoryzacji, jest ten o kierowcach Hond, a najczęściej Civiców. Również o tym, jak szybko olej z tych Civiców nie znika. A ja osobiście mogę powiedzieć, że swojego czasu miałem do czynienia z Civiciem, dokładnie jego siódmą generacją. Auto dobrze wspominam, było to dość wygodne, w miarę duże wewnątrz, jak na te zewnętrzne jego niewielkie rozmiary, z akceptowalnymi silnikami, oprócz tego diesla 1.7, który był z Opla, a tak naprawdę z Isuzu, bo nie jest to silnik, który ja napawam jakąś tam jego sympatią. Gdzieś też miałem gdzieś tam indziej w Oplu z nim do czynienia i nie jest to fajny silnik. Civic, z którym miałem do czynienia, miał podstawowy silnik 1.4 o mocy 90 koni, ale też, że Civic jest lekki, jak większość japońskich aut, bo waży tam koło tony 100 chyba, to 1.4 dość fajnie go tam rozpędzało. Co do oleju, to zniknął. <laughs> Przez 4000 km zeszło tylko pół miski, więc jest to naprawdę żaden zużytek. Nie, tam pół miski, ile to tam jest, 2 litry zeszło za 4000 km, co to jest? Samej nagonki na kierowców Civica nie rozumiem, bo akurat ostatnio wszystkie Civiki, które spotykam, to są tacy kierowcy: o 2000 obrotów, o dwójkę, trzeba wrzucić dwójkę. Przez Civic się kurwa zajadą z takimi obrotami. Trzeba tam ładnie dać do 4-4,5 tysiąca obrotów i dopiero można, żeby się ten VTEC wkręcił na obroty, bo inaczej to szybko możemy go dość zajeździć. Oczywiście żartuję, ale gdzieś tam tak Civic się powinno użytkować i już tak w przyrodzie naszej motoryzacyjnej jest, że jednak Civiczka trzeba tam trochę na obrotach pociągnąć. A sam nagonka na Civiki, nie wiem skąd się wzięła, a to, że trzeba je przytrzymać na obrotach, to taka po prostu charakterystyka silnika, że on dopiero odzyskuje moc na tych wyższych partiach obrotów, gdzieś tam od 4,5-5 tysięcy w górę. A to też gdzieś tam jest fajne, gdzieś tam się może przycisnąć. Oczywiście w miejscach, gdzie taka prędkość osiągalna jest dozwolona. <laughs> Myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć ten odcinek, bo zaraz mi się chyba kamera rozładuje. <laughs> Ale też myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. Jeżeli macie jakieś też ciekawe stereotypy, które można poruszyć w kolejnych odcinkach, to dajcie mi o tym znać w komentarzach, bo myślę, że tę serię można pociągnąć trochę dalej. Dziękuję bardzo i zapraszam już na kolejne odcinki, czyli następny jest w środę o 20. Dzięki i na razie.